Co tam robicie, dziewczynki?
Wyjmujemy pestki z dyni.
Uuu. Z dyni? Mm. A później gotujemy zupkę dyniową, tak?
Ja nie, ja nie lubię.
Nie lubisz dyniowej zupki?
Nie lubię.
Okej, to nie będziemy gotować. <laughs>
Wyzwanie od Ani Starmach przyjęte. Dzisiaj pomysł na wieczorną randkę. Dobre jedzenie i ulubiony serial pod kocem. Jedziemy! Zamarzyło mi się coś z grzybami i jest. Risotto z grzybami w robocie planetarnym Kenwood. Usmaży nam co trzeba, ugotuje ryż. Idealny towarzysz. Wybranie serialu zajęło mi chyba więcej czasu niż zrobienie risotto. Na koniec dużo parmezanu, a najlepsze jest to, że gotować każdy może, a marka Kenwood ma do zaoferowania ogromną gamę produktów. Każdy znajdzie coś dla siebie.